Freedom Podcast Pewny Wybór. To audycja, która pomaga odnaleźć się na rynku nieruchomości. Wyjaśniamy trudne zagadnienia, odpowiadamy na ważne pytania, komentujemy bieżące zmiany. Ten podcast, tak jak nasi agenci, będzie dla Ciebie źródłem wiedzy o tym, jak dokonywać pewnych wyborów na rynku nieruchomości. Myślę o zakupie mieszkania. Na koncie nie mam tyle, żeby kupić je od ręki, więc potrzebuję kredytu. W rozmowie z Beatą Trzcińską, ekspertem finansowym NOTUS Finanse w Gdyni, wyjaśnimy, gdzie można iść i z kim porozmawiać, żeby sprawdzić swoją zdolność kredytową. Witam Cię serdecznie, Beato.
Witam serdecznie, dzień dobry.
No to zacznijmy właśnie od początku w takim razie. Co powinnam zrobić, do kogo się zgłosić, żeby porozmawiać o tej swojej zdolności?
Ja zawsze mówię klientom, że w pierwszej kolejności to powinni zrobić pyszny obiad i zaprosić rodzinę do siebie i zapytać się oczywiście, kto ma ochotę się złożyć do tego mieszkania. <laughs> Na pewno będzie z pięknym widokiem, oczywiście jedzenie i spanie na miejscu, więc myślę, że jakiś ochotnik się znajdzie. Ale gdyby jednak ten obiad no nic nie wskórał, to najlepiej oczywiście skorzystać z doświadczonego eksperta finansowego, który sprawdzi naszą sytuację finansową. Ja czasami mówię kolokwialnie jak na spowiedzi i tutaj rzeczywiście warto być w tym momencie szczerym, żeby ten doradca nie spotkało go coś po drodze, co nie było możliwe do przewidzenia, więc ja zawsze polecam klientom zrobić tak zwany rachunek sumienia, żeby gdzieś tam po prostu wszystko powiedzieli, czy coś w przeszłości było takiego, co nie spłacali, bądź też ewentualnie, czy te obecne terminowe zobowiązania są regulowane we właściwy sposób.
No, gdybym jednak sama właśnie chciała się rozeznać, no bo mogę być uparta i uważać, że jestem silną, samodzielną <laughs> kobietą. No to właśnie gdybym chciała się rozeznać w tych ofertach w banku, czy jestem w stanie sama to zrobić?
Myślę, że tak. Oczywiście wtedy trzeba zrobić kanapki, plecak i idziemy w miasto <laughs> i robimy sobie wycieczkę tutaj krajoznawczą z informacjami, tak, jaką oczywiście dają informacje przez pracowników bankowych. Jak najbardziej. Natomiast trzeba zawsze pamiętać o tym, że gdzieś tam po drodze zawsze mogą być pewnego rodzaju pułapki. Mianowicie mogą to być na przykład niechciane chociażby zapytania w B I K-u, które dość często mogą się przyczynić do tego, że w przyszłości, jeśli chcemy złożyć rzeczywiście wniosek w bardzo krótkim czasie, no to mogą być przeciwwskazaniem w ogóle do udzielenia takiego kredytu, więc tutaj po prostu z tym to ostrożnie. Dodatkowo, jeśli dostajemy te wszystkie informacje, no to jak przychodzimy do domu i sobie już zbieramy wszystkie informacje z banków, no to się okazuje, że nie wiemy, co z czym połączyć, jak to sobie to porównać, bo z banków z reguły dostajemy więcej informacji niż mniej i tutaj po prostu czasami jest problem, więc warto skorzystać z osoby, która połączy te wszystkie informacje, która zna takie niuanse, które dość często są bardzo znaczne dla klienta przy tym wyborze naszego konkretnego po prostu banku. Więc tutaj jak najbardziej w tym momencie polecam akurat skorzystanie z eksperta finansowego. Oczywiście zapraszam do nas, do firmy Notus. Jesteśmy w całym kraju rozmieszczeni, więc można nas na pewno tutaj wszędzie znaleźć. Więc tutaj na pewno po prostu każdy z ekspertów rzetelnie przyczyni się tutaj do tego, żeby omówić klientowi dodatkową ofertę.
Jedna dodatkowa rzecz mi przyszła do głowy, czy na przykład jeżeli już mamy te wszystkie oferty z banków pozbierane i wtedy się zgłosimy do takiego eksperta finansowego, czy te oferty, które my otrzymamy, mogą się różnić od tych, do których wy macie dostęp?
Mhm. Różnić nie, dlatego że pracujemy na tych samych ofertach. Dość często są dodatkowe na przykład negocjacje i na przykład tak jak my prowadzimy klienta w banku, to czasami jest prościej uzyskać taką negocjację dodatkową dla klienta właśnie w wyniku tego, że mamy dostęp do tych wszystkich zbiorczo, więc wtedy jeśli jeden na przykład, który jest naszym faworytem, chcemy tam podpisać umowę, to możemy sobie ponegocjować warunki cenowe właśnie chociażby wykorzystując tą konkurencyjną ofertę w innym banku, bo ona dość często po prostu nam bardzo mocno pomaga, żeby po prostu zejść z danego oprocentowania.
No dobrze, no to w takim razie przekonałaś mnie do tego, że cały proces wnioskowania o kredyt jest skomplikowany, bo jakby cała ta papierologia, umówmy się, raczej tego unikamy i że warto właśnie powierzyć takie sprawy specjalistom. Zatem w kilku słowach, gdybyśmy mogły opowiedzieć właśnie o tym, od czego zależy decyzja, o tym, czy dostanę finansowanie, czy nie.
Klienci tego nie lubią, aczkolwiek ja zawsze mówię, że od PESEL-u. <laughs> I tutaj oczywiście starsze towarzystwo gdzieś może się czuć jakoś w jakiś sposób urażone, dlaczego mi PESEL ma znaczenie, aczkolwiek no tutaj ma, dlatego że w tym momencie część banków kredytuje aż nawet do siedemdziesiątego piątego. Natomiast jeśli jesteśmy młodą osobą, to nam to po prostu nie robi różnicy. Natomiast jeśli jesteśmy już po pięćdziesiątce, no to tutaj już mamy w tym momencie pewnego rodzaju ograniczenia. Na pewno też okres kredytowania, na jaki chcemy tutaj sobie rozłożyć te raty. Źródło dochodów ma też tutaj duże znaczenie, czy jesteśmy na umowie o pracę, czy z innej formy otrzymujemy tutaj dochody. Posiadane zobowiązania, te obecnie, które płacimy oraz oczywiście to, czy terminowo je płacimy oraz liczba osób przystępujących do danego kredytu oraz w łącznym naszym gospodarstwie domowym. One tutaj po prostu mają dość kluczowe znaczenie, bo inne koszty utrzymania będą dla dwójki osób w gospodarstwie, a inne dla piątki czy czwórki. Nie?
To znowu jeszcze jedna rzecz mi przyszła do głowy. To się pewnie już teraz dużo rzadziej zdarza, ale myślę, że wciąż może się zdarzyć, że na przykład y, młoda osoba, która stara się o kredyt właśnie na mieszkanie swoje pierwsze, jest na umowie tak zwanej śmieciowej, albo na jakimś dziele, albo na zleceniu. Czy ona się może wesprzeć na przykład jakimiś członkami swojej rodziny, którzy właśnie będą uczestniczyć jakby z nią w tym kredycie? Jak to działa?
Tak, jak najbardziej. Natomiast umowy o zlecenie czy też umowy o dzieło nie są kompletnie wyłączone w ogóle z udzielania kredytów, więc jak najbardziej jest taka możliwość uzyskania finansowania. Co prawda jest w ograniczonej ilości, ale jak najbardziej jest to do, do zrobienia. Natomiast tak, jeśli brakuje nam tej zdolności kredytowej, to oczywiście jeśli na tym obiedzie jednak znajdzie się ochotnik, <laughs> który nas w jakiś sposób wesprze, to wtedy oczywiście może z nami przystąpić do kredytu. Może to być siostra, brat, tata, mama. Oczywiście mama z tatą w pakiecie, więc nie ma możliwości rozdzielenia.
I ich zdolność wtedy też jest dodatkowo obliczana?
Tak, dokładnie jest w tym momencie liczona wspólna zdolność, jaką po prostu mogą tutaj połączyć razem wszystkie siły. Niestety, albo i też stety, jeśli bierzemy dochody takich osób, które przystępują z nami do kredytu, to również niestety ciągniemy też te zobowiązania, które gdzieś tam dość często, no każdy po prostu z nas ma, więc to też czasami jest przeszkodą, ale niekoniecznie, bo czasami wystarczy zdolność kredytowa.
Czy w każdym banku otrzymamy taką samą kwotę kredytu?
Jeśli pytasz mnie ogólnie pod kątem takiej naszej maksymalnej zdolności kredytowej, to na pewno powiem, że nie, dlatego że każdy bank inny ma sposób liczenia tej zdolności kredytowej. Jeden bank weźmie, jeśli na przykład jesteśmy na umowie o pracę, dochód z trzech, z sześciu, czasami z dwunastu miesięcy i tutaj po prostu już będzie w tym momencie rozbieżności, tak? Część weźmie inne proporcje, jeśli chodzi o jakieś premie, dodatki, nadgodziny. To są takie tutaj rzeczy już składowe. Jeśli chodzi o działalność czy najem nieruchomości, to również tutaj też nie zawsze w pełnych pakietach i każdy bank ma też inny sposób liczenia tych dochodów przyjętych do liczenia zdolności, stąd te na pewno rozbieżności, jeśli chodzi o maksymalne kwoty, tutaj będą różne.
No i dobrze, no to załóżmy, że z tych różnych opcji, które tam sobie albo sama znajdę, albo właśnie przy pomocy eksperta będę miała wgląd do nich i wybiorę jedną z tych opcji, załóżmy tam opcję C, bo ma na przykład najkorzystniejszą ofertę, ale tam właśnie mam niższą zdolność kredytową. Jakie miałabym tutaj możliwości? Co byś podpowiedziała?
W pierwszej kolejności oczywiście możemy sobie zwiększyć wkład własny, o ile oczywiście mamy taką możliwość, czy po rodzinie, czy też po prostu mamy własne swoje oszczędności i tutaj w tym momencie tak jakby dokładamy większy swój udział w tej całej transakcji. Możemy sobie wydłużyć okres kredytowania, jeśli nie bierzemy kredytu na dwadzieścia pięć lat. Nie zawsze jest to możliwe, bo po prostu jeśli mamy zdolność i tak i tak tylko na dwadzieścia pięć lat, no to tutaj po prostu już nie mamy pola manewru, żeby to całkowicie sobie wydłużyć. I wtedy oczywiście możemy skorzystać właśnie z tej osoby dokładającej, która przystępuje tutaj z nami do, do kredytu. Tak, mama, tata, siostra, brat, to co powiedzieliśmy sobie wcześniej.
Nie zdarzają się już kredyty na trzydzieści lat? Czy to zależy od wieku osoby, która się stara?
Mhm. Możemy jak najbardziej rozłożyć okres kredytowania samej spłaty na okres trzydziestu lat, natomiast jeśli chodzi o liczenie zdolności kredytowej, to klient musi dźwignąć finansowo swoimi dochodami zdolność na okres dwudziestu pięciu lat. Stąd też właśnie jest to ograniczenie do tych dwudziestu pięciu, nie? I tutaj po prostu musimy sobie poradzić z tymi, z tymi zdolnościami.
Okay. Podpytywałam, bo właśnie ostatnio kolega mi powiedział, że wziął kredyt na trzydzieści lat. A teraz tak sobie myślę, Boże, to jak on to <laughs> oszukał? Okej, <laughs> okay, czyli sama zdolność jest na dwadzieścia pięć lat obliczana, kredyt możemy wziąć na dłużej.
Tak. Oczywiście.
Jakie czynniki w takim razie wpływają zatem na moją zdolność kredytową? Już troszeczkę o tym powiedziałyśmy, że to zależy od tego, w jakim banku będziemy sprawdzać.
Mhm. Tak, oczywiście z czynnikami jest, tak jak żeśmy sobie wspomnieli, na pewno okres kredytowania, na pewno też nasz wiek, w którym po prostu jesteśmy, źródła uzyskiwania dochodów, posiadane zobowiązania i czy tutaj je terminowo spłacamy. Czasami też, jeszcze wracając do naszego poprzedniego pytania, jest tak, że jeśli mamy jakieś zobowiązania, które gdzieś tam sobie płacimy, to dość często prosimy klienta, żeby na przykład mógł je spłacić i wtedy to też po prostu pod, w tym momencie podwyższa nam zdolność kredytową.
Okej, a czy Jeszcze się robi coś takiego, bo za moich czasów tak się <laughs> robiło, trochę, a przynajmniej się o tym mówiło, że na przykład brało się jakieś, jakby przymierzając się do tego kredytu na mieszkanie, brało się jakieś takie krótkie pożyczki albo rzeczy na raty, żeby sobie zbudować tak zwaną historię kredytową chyba. Czy, czy to ma znaczenie?
Tak, rzeczywiście kiedyś była taka sytuacja, że weź sobie na przykład pralkę, telefon, tak, lokówkę nawet, nie? Dwa razy po dziesięć lat i będzie okej. W tej chwili banki już nie mają takich tutaj rygorystycznych zasad i czasami już z doświadczenia wiem, że lepiej jest po prostu nie brać tego, także tutaj obalam ten mit, <laughs> że po prostu dla banków nie ma to znaczenia i czasami jest lepszy tak zwany czysty klient, bez historii kredytowej, ale ze stabilnym zatrudnieniem, z wykształceniem, ze stabilnym właśnie dochodem, niż osoba, która ma gdzieś tam te zobowiązania w bankach, bo czasami jak na przykład nie jesteśmy przyzwyczajeni do rat, to dość często gdzieś zapominamy, jakieś są małe opóźnienia, dość często na przykład na kartach kredytowych jest tak, że a zapomnijmy, bo to ta mała kwota, bo to, że tak powiem, nas nie boli, kolokwialnie mówiąc, nie? Te karty kredytowe i później się po prostu robią problemy, co właśnie oczywiście wychodzi później przy hipotece. I teraz jeśli klient jest szczery z doradcą na samym początku, no to wtedy jest super, bo wiadomo, możemy się do tego przygotować, w jakiś sposób tutaj pomóc klientowi. Natomiast jeśli nie wiemy, nie mamy takiej informacji, że takie zdarzenie miało miejsce, to tutaj po prostu już będzie większy problem.
No teraz ile potrwa właśnie taka decyzja o przyznaniu środków? Czy ten czas jest zawsze taki sam, czy zależy od różnych czynników? No trochę podejrzewam, że tak, no bo jakby sama sytuacja z wojną na Ukrainie pokazała, że no trochę się to wszystko poprzesuwało.
Tak, dokładnie. Natomiast całe na razie u nas tutaj w Polsce jest tak w ten sposób, że pracujemy na takich tych czasach, które po prostu mamy gdzieś w banku. Banki starają się pomimo tej sytuacji na wschodzie pracować normalnie, o ile oczywiście się da pracować normalnie. Natomiast banki mają zgodnie z ustawą o kredycie hipotecznym wydać decyzję do dwudziestu jeden dni kalendarzowych, ale od momentu dostarczenia ostatniego dokumentu. I teraz dość często jest tak, że ostatnim dokumentem, jaki na przykład musimy dostarczyć do banku, jest to wycena nieruchomości, którą robi albo bank, albo rzeczoznawca, więc cały nasz tutaj proces nie jest zawsze adekwatny do tych tutaj pełnych dwudziestu jeden dni. Wszystko też zależy od ilości oczywiście złożonych wniosków w danym banku, od na pewno atrakcyjności oferty, bo jeśli mamy ofertę dość mocno atrakcyjną, no to w tym momencie jest bank bardziej oblegany i po prostu musimy w tym momencie dłużej poczekać. Konieczności oczywiście dostarczenia dodatkowych dokumentów. Wiemy, jaki mamy komplet dostarczyć w trakcie do złożenia wniosku. Natomiast banki mają prawo, czy też analityk ma prawo poprosić w całym okresie procesowania o dodatkowe dokumenty, które musimy mu w tym momencie dostarczyć i tutaj to też będzie miało wpływ, jeśli chodzi o wydanie decyzji ostatecznej. Na pewno też ma wpływ, co mamy zamiar kupić, czy też rynek pierwotny, czy wtórny, czy budowa domu, czy zakup działki. Jest to też spowodowane dokumentami, które ewentualnie musimy dostarczyć, gdzie analityk też musi się tutaj w nie wdrożyć i zapoznać z całą dokumentacją, nie? I przeanalizować.
Na pewno też będzie miało tutaj wpływ liczba pracowników wydelegowanych typowo do obsługi samych analiz. I dość często właśnie jest tak, że czasami mamy promocję bankową i wiemy, że po prostu będzie duże obłożenie, no to w banku po prostu przekładają wszystkie siły na to, żeby, że tak powiem, te moce przerobowe mocno wzmocnić, aczkolwiek no już przekonaliśmy się, że te wnioski czasami tak i tak dość często długo czekają w kolejce i klienci na pewno też ci, co już mają kredyty, bynajmniej końcówka zeszłego roku, pokazało, że czasami się czekało nawet na decyzję dwa trzy miesiące, więc po prostu przy dobrej ofercie i dużej ilości wniosków takie sytuacje po prostu mogły mieć miejsce.
Czy myśmy powiedziały właśnie, jakie dokumenty są potrzebne? W ogóle z czym powinniśmy się do Was zgłosić już do, jako do tych ekspertów, z którymi chcemy ogarnąć swój kredyt?
<laughs> Na pierwsze nasze spotkania, które zawsze zapraszamy klientów, to prosimy głównie, żeby prześledzili swoje dochody. I teraz pierwsze spotkanie jest bardzo mocno oparte na tych dochodach i na deklaracji klienta, czyli mniej więcej co chce kupić, w jakim zakresie, jaki ma być w wysokości wkład własny, czyli jaka ta kwota kredytu oraz jakie ma te swoje zobowiązania. I teraz jeśli to są umowy o pracę, no to robimy sobie jakąś tam średnią z normalnie samych wpływów na konto, to nam w zupełności wystarczy. Jeśli to jest działalność gospodarcza, to prosimy o dokument od księgowej. Też klient otrzymuje wcześniej es em es-a, czy też informację ustną, jakie dokumenty po prostu musi przygotować na takie nasze spotkanie.
W zasadzie chyba ostatnia kwestia, czy jako eksperci również zajmujecie się właśnie pomocą w złożeniu tych wniosków w ramach tego programu, tej pomocy i na jaki zakres właśnie tego wsparcia mogą liczyć wasi klienci?
Tak, jak najbardziej. Pomagamy tutaj. W tej chwili nasza firma, jeśli chodzi o firmę Notus, Notus Finanse bardzo mocno stawia na innowacje technologiczne, co bardzo mocno nam tutaj pomaga, jeśli chodzi o cały taki proces. Jest możliwość, że wysyłamy do klienta linki, takie informacje, w których podaje nam wszystkie dane takie, które my potrzebujemy do zaczytania wniosków, które później przygotowujemy już szybciej na naszym spotkaniu, a na spotkaniu z kolei mamy dużo więcej czasu na to, żeby z klientem przedyskutować, czy przygotować kosztorys, czy omówić sobie jakieś inne tutaj kwestie, jeszcze o których nie zostało to wszystko powiedziane. Jeśli chodzi o same jeszcze do złożenia wniosku, zawsze z reguły staramy się prosić o numer księgi wieczystej, żeby zweryfikować daną nieruchomość, którą klient sobie kupuje. Dlaczego? Dlatego, że lepiej wiedzieć, z jaką sytuacją będziemy mieć do czynienia jeszcze przed tym, niż klient podpisze wnioski kredytowe, czy też samą umowę przedwstępną i wpłaci jakąś tam pewną kwotę, niż już klient przychodzi z podpisaną umową i po prostu nie możemy tego na przykład albo sfinansować, albo trzeba przekazać informację do zbywcy, że pieniędzy nie dostanie za dwa miesiące, tylko trzeba będzie poczekać, bo na przykład kredyt będzie wypłacany w transzach. Takie dużo rzeczy po prostu jest, gdzie uważam osobiście i też z doświadczenia klientów i mojego wiem, że dużo łatwiej i dużo, myślę, bardziej profesjonalnie to wygląda, że jeśli idziemy nawet do zbywcy i mówimy, proszę pana, no ja dostanę kredyt, okej, ale wypłata kredytu będzie następowała w taki i taki sposób. Więc on po prostu to akceptuje, on sobie się z tym prześpi i po prostu jest dużo prościej i dużo łatwiej, niż, że tak powiem, na ostatni moment się o tym dowiaduje, nie? Że będzie musiał czekać za swoimi środkami na późniejszym etapie.
Jest przejrzyście.
Tak, dokładnie.
Jasna sytuacja. To jeszcze jedna rzecz na koniec. Jaki jest okres oczekiwania na spotkanie właśnie z takim ekspertem jak ty?
To czasami różnie bywa. <laughs> Natomiast myślę, że w ciągu tygodnia jesteśmy w stanie tutaj spotkanie umówić. Pracujemy zawsze pod klienta, czyli nie jesteśmy na etatach, nie siedzimy w biurach, tylko zawsze jesteśmy dla klienta i pod telefonem, pod mailem i jeśli się umawiamy, to mogą to być naprawdę godziny mocno popołudniowe, nawet czasami po godzinie siedemnastej, osiemnastej. Ja akurat osobiście praktykuję, nie pracuję w soboty. <laughs> Natomiast w tygodniu pracuję dość czasami późno, bo nawet do godziny dwudziestej, ale właśnie po to, żeby klientowi dać ten komfort. Jest to też, myślę, że taki dość mocny wyróżnik nas jako ekspertów finansowych pod kątem, jeśli chodzi o banki. Bank pracuje od do i tam jest koniec. Po prostu albo klient zdąży, albo nie zdąży, a tutaj czasami dość często spotykam się z taką informacją zwrotną, że fajnie, bo nie muszę brać dnia wolnego, bo na spokojnie, bo dzieci odstawiłem i tak dalej. Więc myślę, że warto korzystać, dokładnie.
Warto korzystać z waszych usług. Super. Dziękuję Ci bardzo pięknie za to spotkanie. Do usłyszenia.
Dziękuję Wam serdecznie. Dziękuję bardzo.
Jeśli spodobała Ci się nasza audycja, koniecznie zostaw komentarz. Nic tak nie rozwija jak zdrowy feedback. Wydawcą podcastu jest ogólnopolska sieć biur Freedom Nieruchomości.